Witajcie, to znowu Vithar, a to kolejny odcinek Gamisfery. Niezaprzeczalnie można stwierdzić, że gry komputerowe to w 100% sztuka. Coraz częściej nowe produkcje starają się odbiegać od standardowych schematów i pokazują coś więcej niż tylko czysty gameplay. Taką produkcją jest właśnie Keyboard Drumset Fucking Werewolf. Za ten niecodzienny projekt odpowiada założyciel studia Dennaton Games, czyli Cactus. Oprócz niego udział w produkcji wzięli Fucking Werewolf Asso oraz GBSR. Dziś razem ze swoim studiem Cactus ma na koncie też Hotline Miami, ale skupmy się na jego wcześniejszym, dość niecodziennym dziele. Gdy uruchomimy Werewolfa, pierwsze co rzuci nam się w oczy to fakt, że w ogóle nie przypomina on typowej gry komputerowej. Jest to raczej zbiór kilku minigier na czas o dosyć zmiennym poziomie trudności. Poszczególne etapy są chaotyczne i w bardzo nieznacznym stopniu do siebie nawiązują. Grę zaczynamy jako Eskimos, który zbiera energetyczne sześciany w czymś, co przypomina prostą platformówkę, by zaraz chwilę później przeistoczyć się w różowego wilkołaka, który rusza w pogoń za rzucającymi w niego skrzyniami niebieskimi ludźmi, tylko po to, by jeszcze potem zbierać kości, z których złoży broń, by polować w lesie, aż wreszcie na końcu stoczyć bój z wielką głową jednorożca. Jeżeli to, co mówię, jeszcze Cię nie zaskoczyło, to gratuluję. Całość przy założeniu, że uda nam się za pierwszym razem, da się ukończyć w kilka minut, jednak haczyk tkwi w tym, że w każdym etapie diametralnie zmienia się sterowanie i zasady. Raz może być to platformówka, raz jakaś sekwencja QTE, nieważne. Naszym celem i tak będzie parcie naprzód i błyskawiczne przyswajanie zasad tego, co twórcy aktualnie nam szykują. Zważywszy na jej oprawę, produkcja bardzo przypomina szalony teledysk i jest niezwykłym mózgotrzepem, który jednak warto przejść. Fakt, że szalony poziom trudności utrudni nam to znacznie, jednak z jakichś powodów dalej będziemy próbować aż do skutku lub aż nam się znudzi, co uwierzcie mi nie następuje zbyt prędko. Skoro już zacząłem o oprawie, to graficznie mamy przed sobą czysty przykład szalonego pixel artu. Gra jest bardzo kolorowa, kolory mocno ze sobą kontrastują, a my mamy wrażenie, że to wszystko atakuje nasz mózg. Oczywiście efekt tego jest jak najbardziej pozytywny. Wykonanie nie jest może najdoskonalsze, ale trzeba przyznać fakt, że oprawa jest bardzo, ale to bardzo oryginalna. Nie inaczej jest w kwestii muzyki. Jak już wspomniałem, gra ma strukturę teledysku do bardzo dziwnej piosenki zespołu Fucking Werewolf Asso, która nawiasem mówiąc wydaje mi się nie ma żadnego sensownego znaczenia w tekście, ale nie o to chodzi. Doskonale pasuje do szalonej, zwariowanej gry, do tej mózgotrzepnej oprawy graficznej i sprawia, że chce nam się w to grać. Nawiasem mówiąc, przyjemnie się też tego słucha poza grą, więc jak najbardziej na plus. A teraz pora na podsumowanie oceny. W przypadku Keyboard Drumset Fucking Werewolf jest to praktycznie niewykonalne. Otóż każdy tą grę odbierze inaczej i wydaje mi się, że najlepsza ocena, jaką można jej wystawić, to ocena własna. Gra jest darmowa, w opisie udostępniam do niej link, Więc każdy zainteresowany będzie mógł spróbować swoich sił, a następnie sam stwierdzić, jak bardzo Fucking Werewolf mu się podobał. Nie jest to typowa gra komputerowa, więc wymyka się jakimkolwiek próbom typowej oceny. To chyba tyle. Piszcie, jak podobał się Wam odcinek, piszcie też, jak podobał się Wam Keyboard Drumset Fucking Werewolf. Pamiętajcie, by proponować mi kolejne gry do recenzowania. Subskrybujcie kanał, jeżeli chcecie być na bieżąco, a ja żegnam się z Wami bardzo serdecznie. Do zobaczenia już wkrótce.